Witajcie, witajcie w kolejnym filmie. Zima w Beskidzie Niskim. W tym roku zima przyszła. Przyszła już w listopadzie. W drugiej połowie listopada. Tak to wygląda aktualnie. Który dzisiaj mamy? 21 bodajże listopad. Piątek, ale nie jestem pewien. Chyba 21. Ule przysypane. Przyszedłem sobie właśnie na pasiekę zobaczyć, jak to dzisiaj wygląda. O, te fajnie wyglądają. O dziwo, ten śnieg ma się utrzymać przez kilka dni, więc będzie parę dni takiej prawdziwej zimy. Pszczoły w ulach, mam nadzieję, że nic im tam nie brakuje i spokojnie sobie do wiosny będą w ulach zimować, a na wiosnę mam taką nadzieję, że bez większych strat będą się rozwijać i coś z wiosny przyniosą. No ale do tego czasu to jeszcze długa droga. Długa zima jeszcze przed nimi. No aktualnie na pasiece wygląda to tak na pamiątkę pasieka w śniegu. Jakby się okazało, że to jeden z niewielu ataków śniegu, ataków zimy w tym roku. To tak to aktualnie wygląda. Okej, no na pasiece nie ma za wiele teraz roboty, bo wiadomo, zimowla, więc co tu robić? Trzeba dać po prostu pszczołom spokój. Także trzymajcie się i do następnego filmu. Hej!